Trwa dwudziesta kolejka, dwudziesta seria P G N I G Superligi Piłkarzy Ręcznych. Jesteśmy, proszę Państwa, w hali Mosir, Mosir w Szczecinie i zapraszamy na mecz na szczycie P G N I G Superligi, ale pod jednym warunkiem, że dokładnie odwrócimy do góry nogami e, tabelę, bo zmierzy się ostatnia z przedostatnią ekipą najwyższej klasy rozgrywkowej. No i na lewym, i na prawym, jak widzimy, rozegraniu. Surosz teraz e, jest pierwsza bramka dla gości, pokonany Maksym Wiunyk. Polok, wydawało się, że będzie rzucał. Dograł jednak do kapeli, bardzo ładna bramka. Jędraszczyk. Ależ teraz pięknie zwód przez przełożenie. Paweł Kowalski na zewnątrz. No coś. Pojawił się Kamil Mosiołek, numer trzydzieści trzy na boisku. To jest nominalny środkowy rozgrywający. Jędraszczyk. Jędraszczyk wypatrzył tam Matyjasika. No teraz dwóch. No dobrze, mamy rzut karny, ale kapitalnie bramce. Kacper Ligarzewski. Dobrze, szansa. Czerkaszczenko w środek przy biodrze Ligarzewskiego. Bramka, bardzo ważna bramka dla Pogoni. I szansa przed Pogonią na objęcie prowadzenia, ale teraz fatalne zagranie. Wyczuł to wszystko Jędraszczyk, poszedł na przechwyt, poszedł do kontry i pokonał Maksyma. Na środku rozegrania Zalewski z numerem dziewiątym. Teraz zupełnie wymanewrowana drużyna Piotrkowianina chyba przekombinowała. Z podłoża Mosiołek zaskoczony. Maksym Wiunyk, ale gdzie był blok? Surosz. Surosz, piękne wyjście w górę. Spodziewali się zagrania w lewą lub prawą stronę. Zalewski z numerem dziewiątym. Jeszcze raz podobny zwód. Czerkaszczenko z dziewiątego metra po bloku, jednak dobrym bloku broni tę piłkę. Kilkanaście, niespełna piętnaście sekund do końca. Piotrkowianin może zamknąć tę pierwszą część spotkania dwubramkowym prowadzeniem. Mosiołek. Trzy sekundy, dwie. Nie ma gola po bloku. Czerkaszczenko przytomnie. Drodzy Państwo, mamy zatem tylko jedno bramkowe prowadzenie gościom. Krupa z dziewiątego metra po koźle i znów między nogami. Tu jest słaby punkt. Mastalerz, zabiegnięcie z lewego skrzydła, wraca już jednak na swoją pozycję. Su Mosiołek i gol numer dziewiętnaście. Zabiegnięcie lewego skrzydła, ale wraca Mastalerz już na swoją pozycję.
Do Pacześnego. Ten po koźle jest bramka. Polok. Nie ma tempa jednak ta akcja, drodzy Państwo. No, przedarł się sam, to była właściwie sama indywidualna akcja Zalewskiego. Starcewicz, Czerkaszczenko między tymi y, zawodnikami. Krąży piłka, włącza się teraz do ataku. Chciał się włączyć Krupa. Piękna bramka z lewej ręki Czerkaszczenki. Pacześny, wyprowadzenie kołowego. Przy okazji zmiana pozycji rozgrywających. Mocne wejście Jędraszczyka, ależ tam się wślizgnął. Ale brak decyzji, kto rzuci. Czerkaszczenko powinien uruchomić tam jednak Patryka Kroka. Rzuca Paweł Krupa. No i teraz zobaczymy, czy starczy czasu, drodzy Państwo. Ligarzewski. Ligarzewski obroniona, piłka z rzutu karnego. To może być decydujący moment spotkania. Piłka jednak wróciła do zawodników Pogoni. No ale muszą się spieszyć zawodnicy gospodarzy. Jest gol na kontakcie, na dużym ryzyku. Piotr Jędraszczyk próbował złapać Czerkaszczenkę na faul ofensywnym. Wawrzyniak, za chwilę sędziowie pokażą grę pasywną. Surosz. Surosz i to jest być może bramka na trzy punkty, dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć. No i koniec, proszę Państwa, spotkania. Piotrkowianin wygrywa na wyjeździe na gorącym terenie w Szczecinie. Drodzy Państwo, M V P dzisiejszego spotkania Kacper Ligarzewski, indywidualne wyróżnienie dla tego zawodnika grającego z numerem pierwszym. Drodzy Państwo, to tyle z mojej strony. Bardzo dziękuję za uwagę. Grzegorz Chodkowski, T V P Sport. Kłaniam się nisko. Do usłyszenia, do zobaczenia.